No to podpinamy Trabanta pod komputer. Złącze diagnostyczne znajduje się pod światłami. Idziemy sprawdzić, czy to jest prawda. W tej okolicy jest złącze diagnostyczne. Podpinamy wtykę. Przekręcamy zapłon, żeby zobaczyć, jakie są kody błędów. Idziemy odszukać teraz Trabanta. No i widzimy, jakie mamy błędy. Ciśnienie doładowania, odchyłka sterowania. Dobrze. Kasujemy, kasujemy błędy. Usterka została skasowana. Ok. Komunikacja została nawiązana. I klikamy na tak. No, nie chcę ponownie nawiązać komunikacji. Pewnie coś jest z zapłonem. Ale to jeszcze sobie sprawdzimy.